Wersal Nieruchomości ma przyjemność przedstawić Państwu mieszkanie na Pradze Południe, na Gocławiu, trzypokojowe o powierzchni 72 m2 na 11 piętrze w 12-piętrowym odnowionym budynku. Mieszkanie z panoramicznym widokiem na Gocław. Trzy pokoje, cena 399 tysięcy złotych. Składa się tutaj z pierwszej sypialni, dużego przedpokoju, drugiej sypialni z wyjściem na spory balkon, następnie z dużego salonu z wyjściem na drugi balkon, z którego jest wejście do kuchni oraz do łazienki z WC, a z łazienki przejście do garderoby. Mieszkanie w stanie dobrym, można wprowadzić się bez większych inwestycji. Okna zmieniono na PCV. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, proszę dzwonić Wersal Nieruchomości, telefon 534 92 82 22, stacjonarny 22 409 82 22, strona internetowa wersalnieruchomości.com. Jesteśmy na Facebooku, facebook.com/wersal.pl. Oferta korzysta z programu marketingowego KUPUJĄCY NIE PŁACI. To jest wynagrodzenie pośrednika, pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Dodatkowo, jako pierwsi na warszawskim rynku nieruchomości, mamy dla Państwa przeprowadzkę na terenie Warszawy gratis. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Wersal Nieruchomości jest czymś więcej niż jednym z wielu biur nieruchomości. Jesteśmy encyklopedią nieruchomości. Wiemy na ten temat wszystko, dlatego zapraszamy Państwa na oględziny. Dodatkowo zapraszamy na nasz blog turystyczny pod hasłem Tomasz Wieruszewski podróżuj z Biurem Nieruchomości Wersal. Proszę rzucić w wyszukiwarkę hasło Tomasz Wieruszewski Google Plus i podróżuj razem z nami i z Biurem Nieruchomości Wersal. A dodatkowo zapraszamy Państwa na oględziny tego niepowtarzalnego mieszkania. Cena jedynie 5200 tysięcy złotych za metr. Jest to mieszkanie też o jednym z najniższych czynszy w Warszawie. Jest to mieszkanie o czynszu 497 zł wraz z funduszem remontowym. To jest 320 zł za fundusz eksploatacyjny i 170 zł za fundusz remontowy. 490 zł to jest 7 zł za metr kwadratowy. Przeciętnie na Gocławiu czynsze wynoszą około 11 zł za metr kwadratowy. Zapraszam na oględziny.